Tydzień w świecie sportu to bardzo dużo. Zobaczmy, co w tym czasie działo się u naszych zawodników. Rafał Małys, AZS UMCS News. Zapraszam na kolejny odcinek programu. Na początek ogromny sukces Adrianny Sułek, która została halową wicemistrzynią świata.
Pięcioboistka AZS UMCS Lublin, a także studentka Wydziału Politologii i Dziennikarstwa UMCS po srebro Mistrzostw Świata sięgnęła podczas zawodów w Belgradzie. Medal okrasiła poprawieniem 24-letniego rekordu Polski Urszuli Włodarczyk. Nowy, należący do Sułek, wynosi 4851 punktów.
Debiut w seniorskiej reprezentacji Polski zapisał na swoim koncie Andrzej Widomski.
Rywalem biało-czerwonych w czwartkowy wieczór w Płocku był aktualny mistrz Europy Szwecja. Polacy przegrali to starcie 24-27. Zawodnik AZS UMCS Lublin na parkiecie pojawił się w 47 minucie. 19-letni rozgrywający od lipca będzie występował w superligowej Gwardii Opole.
Koszykarki Pszczółki Polski Cukier AZS UMCS Lublin po raz pierwszy w historii awansowały do strefy medalowej Mistrzostw Polski.
Awans przypieczętowały w sobotę, pokonując na wyjeździe Polonię Warszawa 89-70. W serii do trzech wygranych akademiczki triumfowały 3-0. Rywalem w półfinale będzie aktualny mistrz Polski VBW Arka Gdynia. Rywalizacja rozpocznie się w sobotę w Lublinie. Pierwszy mecz w hali Globus o godzinie 18, drugi dzień później o 16.
Występ w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski do lat 17 mają za sobą koszykarki Bogdanki AZS UMCS Lublin.
Turniej odbył się w Gorzowie Wielkopolskim. Rywalkami lublinianek oprócz gospodyń były ekipy MUKS Bydgoszcz i UKS Czwórki Ursus. Zielono-białe wygrały jeden mecz, ostatecznie kończąc rywalizację w grupie na trzecim miejscu. Do półfinałów awansowały zawodniczki z Gorzowa i Bydgoszczy.
Wygrana i porażka. Oto bilans ostatnich meczów pierwszoligowych koszykarzy.
Podopieczni trenera Przemysława Łuszczewskiego najpierw na wyjeździe 76-72 pokonali Deckę Pelplin. Kilka dni później ulegli AGH Kraków 73-103. Akademicy zajmują ósme miejsce w tabeli Suzuki pierwszej ligi.
Sprawdźmy, jak sobie poradziły nasze zespoły w meczach weekendowych rozgrywanych na wyjeździe.
Udany rewanż na Silesii Box Siemianowice Śląskie wzięli futsaliści Luxiony. Lublinianie triumfowali 2-1, a gol na wagę wygranej padł w samej końcówce. Autorem obu trafień dla podopiecznych Łukasza Mietlickiego był Jakub Wankiewicz. Dziki po tym meczu zajmują 9. miejsce w lidze. 11. wygraną w sezonie odniosły pierwszoligowe szczypiornistki, które pokonały w Warszawie zespół WKPR Wesoła 31-27. Po 5 bramek na swoim koncie zapisały w tym starciu Julia Skubacz, Nadia Chodoń i Magdalena Markowicz. Lublinianki zajmują trzecie miejsce w lidze. Zwycięstwem zakończył się także mecz w Gdańsku pierwszoligowych koszykarek, które zwyciężyły 80-77. Komplet punktów nie zapewnił jednak udziału w fazie play-off. Akademiczki zajęły 9. miejsce w rozgrywkach.
Za nami drzwi otwarte UMCS oraz integracyjny turniej o Puchar Rektora UMCS, który odbył się w ich ramach.
Osoby z niepełnosprawnościami mogły sprawdzić się w takich dyscyplinach jak siatkówka na siedząco, boccia, pływanie i szachy. W tej ostatniej rozegrano symultanę, forma pojedynku, w której jeden zawodnik mierzy się z kilkoma innymi jednocześnie, wykonując ruchy na kolejno ustawionych szachownicach. Rywalem śmiałków był niewidomy mistrz Dominik Furgot. Piłka nożna, koszykówka, tenis stołowy i pływanie. W tych dyscyplinach zmierzyli się uczniowie w pełni sprawni. Świetnie wypadło piąte liceum ogólnokształcące w Lublinie, którego reprezentanci byli najlepsi w kilku zmaganiach. Wygrali m.in. turnieje w piłkę nożną pań i panów.
Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału YouTube i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.